Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie się weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się wasze serce, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym dniu o nic mnie nie będziecie zaś pytać. Panie, otwórz moje serce. Panie, otwórz moje usta. Dostajemy dzisiaj, bracia i siostry, niezwykle przepiękne słowo w liturgii Kościoła. Zawsze myślę sobie, że dobrze jest, jeżeli dotyka nas jedna myśl, jedno uczucie w tym słowie. Dzisiaj taka myśl bardzo mocno rano dotknęła mojego serca. Mianowicie taka myśl, że w tych największych Bożych dziełach w naszym życiu, w tych największych Bożych wydarzeniach, które przychodzą w naszym życiu, pojawia się także cierpienie. Jest jakoś niezwykle mocno związane to, co jest Boże, z tajemnicą cierpienia. Chciałbym, byśmy to dzisiaj dobrze zrozumieli, byśmy weszli w to słowo, byśmy zrozumieli, dlaczego pojawia się cierpienie w momencie, kiedy próbuję się zbliżyć do Pana Boga. Że może właśnie nieraz jest tak, że im bardziej chcę być bliżej Pana Boga, tym bardziej doświadczam przeciwności, cierpienia, tym bardziej doświadczam łez, tym bardziej zaczynam zawodzić, o czym mówi Pan Jezus też do swoich apostołów. Mówi, tak będzie. W momencie, kiedy będą działy się przez wasze ręce, w waszym życiu, przez waszą posługę wielkie Boże dzieła, tak będzie, mówi Pan Jezus. Mówi tak do apostołów podczas ostatniej wieczerzy. Świat będzie się radował, weselił, ale wy będziecie płakać, wy będziecie się smucić.
Skąd się bierze ta tajemnica cierpienia w naszym życiu? Dlaczego bierze się cierpienie w naszym życiu? Właśnie, zwłaszcza wtedy, kiedy, kiedy próbujemy się zbliżyć do Pana Boga. Otóż, bracia i siostry, to nie jest tak, że nasza wiara, że chrześcijaństwo jest cierpiętnictwem, ale nie możemy z wiary wykluczyć doświadczenia cierpienia. I ono jest niezwykle ważne, pokazuje nam dzisiaj ta Ewangelia. Co chcę powiedzieć? Otóż chcę wam powiedzieć dla mnie osobiście bardzo ważną jedną rzecz. Popatrzcie, co mi pokazuje ta Ewangelia. Ta Ewangelia mi pokazuje, że, że istnieje jeszcze, oprócz tego, że istnieje Bóg, istnieje ta druga strona. Że istnieje piekło, że istnieje diabeł, że istnieje zły duch. Musimy sobie o tym przypominać, jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, i musimy sobie uzmysławiać. I to nie jest tak, bracia i siostry, że w momencie, kiedy my się chcemy zbliżyć do Pana Boga, że w momencie, kiedy my chcemy być blisko Niego i kiedy się zbliżamy, nie wiem, czy poprzez naszą modlitwę, czy poprzez dobre uczynki, czy poprzez nasze życie, czy poprzez świadectwo naszego życia, czy chcemy ewangelizować, czy chcemy i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie, że diabeł nie jest kimś, kto siądzie spokojnie z założonymi rękoma, zacznie pić kawę i będzie się wam przyglądał, jak wam wspaniale idzie ewangelizacja. Święty Paweł mówi o tym, że zły duch jest jak lew ryczący, który szuka kogo pożreć. Co więcej, dla mnie osobiście to słowo niezwykle mi pomaga w rozeznawaniu. Popatrzcie, jak niezwykle ważne jest to, byśmy pytali się, czy nasze dzieła, które podejmujemy w naszym życiu, czy nasza modlitwa, czy nasze zbliżanie się do Pana Boga ma w sobie jakąś nutę cierpienia. Czy my czasami przechodzimy przez momenty, w których zaczynamy płakać, czy pojawiają się łzy, czy pojawia się trud, czy pojawia się jakieś zmaganie, bo jeśli się może nie pojawia, to znaczy, że to nasze kroczenie do Pana Boga wcale nie idzie dobrym torem, rozumiecie? Ponieważ zły duch nie dotyka tych, którzy siedzą spokojnie, yy, którzy, którzy nie zbliżają się do Pana Boga. Natomiast święty Paweł mówi wobec tych, którzy chcą, którzy zmagają się, którzy chcą być blisko Pana Boga, diabeł jest jak lew ryczący, który szuka kogo pożreć. Stąd bierze się w naszym życiu doświadczenie cierpienia. Pan Bóg nie jest kimś takim, kto, nie wiem, ma umiłowanie do, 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 w cierpieniu i, i dokłada nam cierpienia po to, żeby, żeby chrześcijaństwo było takie bardziej smutne. To nie jest chrześcijaństwo. Natomiast właśnie yy, cierpienie pojawia się w momencie, czy jest związane bardzo mocno z doświadczeniem walki. Owszem, czasami może być tak, że cierpienie jest jakimś dopustem Pana Boga. Tak było przy, chociażby w przypadku naszego Hioba, yy, któremu Pan Bóg, czy właściwie złemu duchowi Pan Bóg, czy nieprzyjacielowi chciał udowodnić, że Hiob jest człowiekiem niezwykle sprawiedliwym i że pomimo cierpienia Hiob będzie niesamowicie wierny swojej wierze, będzie wierny Panu Bogu.
W takim momencie Pan Bóg doświadcza człowieka nieraz, nie? Właśnie, żeby pokazać złemu duchowi, że, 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 że twoja wiara jest stabilna. Natomiast w naszym życiu duchowym może pojawić się i pojawia się cierpienie, i pojawia się smutek, i pojawia się zawodzenie, o czym mówił Pan Jezus także swoim apostołom. Przypomnijmy sobie słowa wielkiego Polaka, księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, który mówił, że tylko za plewy się nie płaci. Jeżeli chcemy, żeby w naszym życiu kwitły piękne róże, jeśli chcemy, żeby nasze życie duchowe przypominało przepiękny ogród, to musimy przejść także przez doświadczenie cierpienia. Bo powtarzam, istnieje zły duch, któremu nie podoba się to, że dusza zbliża się do, do Pana Boga, że dusza postępuje w dobrem, że dusza zaczyna pachnieć zapachem Pana Boga, robi wszystko, żeby, żeby taką duszę uderzyć, żeby ją zniszczyć, żeby doświadczyła cierpienia, bólu i żeby się ostatecznie odwróciła od Pana Boga, nie? Bo ile razy w naszym życiu duchowym może być tak, że zbliżamy się do Pana Boga, chcemy być i dokładamy wszelkich starań, by być bliżej Niego, a doświadczamy cierpienia i przychodzi moment zwątpienia. Przychodzi moment zwątpienia, myślimy sobie, to może to nie jest to, może akurat tego w życiu nie, nie poszukuję, ja nie chcę iść tą drogą. To jest, bracia i siostry, moment, żeby sobie uzmysłowić jedną bardzo ważną rzecz, że jesteśmy na dobrej drodze. Dlatego warto mieć w swoim życiu kierownika duchowego, warto mieć stałego spowiednika, który umie to też rozeznawać i rozeznawać to w życiu. Bo nie zawsze doświadczenie cierpienia świadczy, że, że my jesteśmy od Pana Boga daleko i że Pan Bóg przestał nas kochać. Wprost przeciwnie. Czasami właśnie świadczy o tym, że my jesteśmy blisko Pana Boga. Popatrzcie na wielkie rzeczy wielkich świętych, którzy w Kościele żyli przez, na przestrzeni tysięcy lat. Popatrzcie, że największe rzeczy rodziły się w największych cierpieniach, w największych bólach. I po raz kolejny powtarzam, nie dlatego, że Pan Jezus czy Pan Bóg ma upodobanie w tym, żeby, żebyśmy cierpieli, bo to nie jest prawda. Tylko Pan Bóg pokazuje, że Pan Bóg pokazuje, że jest walka, że jest walka i my żyjemy w świecie rozdartym pomiędzy dobrem, pomiędzy Panem Bogiem, a pomiędzy złem, pomiędzy diabłem. Trzeba nam o tym pamiętać i trzeba nieustannie to sobie uzmysławiać i o tym przypominać, bracia i siostry. To jest niezwykle ważne w rozeznawaniu duchowym. Idźmy dalej, bo dzisiaj mnie to bardzo poruszyło mocno. Jeżeli my w naszym życiu płacimy tylko za najcenniejsze rzeczy, jeżeli w naszym życiu przychodzi cierpienie właśnie w momencie, kiedy chcemy, żeby w, naszy, na, w naszej duszy zakwitł piękny duchowy ogród, co to znaczy, bracia i siostry, że, że nie płaci się tylko za plewy? Popatrzcie dzisiaj na krzyż Pana Jezusa, bo to jest dla mnie niezwykle poruszające. Co to znaczy dla nas? To znaczy, że Pan Jezus nie, co znaczy, że Pan Jezus nie umarł za plewy? To znaczy, że my nie jesteśmy byle kim w oczach Pana Jezusa. Że my jesteśmy kimś niesamowicie ważnym. Tylko za rzeczy ważne się umiera. Tylko za rzeczy ważne oddaje się, się życie. Popatrzcie, Pan Jezus poprzez swoją śmierć w świetle tego słowa pokazuje nam dzisiaj, jak bardzo jesteśmy cenni w Jego oczach. Chcę Wam powiedzieć na koniec jeszcze jedną rzecz, bo też mnie bardzo dotknęła. Kiedy przyjdzie moment, kiedy macie dosyć wszystkiego, kiedy może przyjdzie moment, kiedy trzeba będzie się zmagać, kiedy przyjdą kiedy przyjdzie doświadczenie łez, kiedy przyjdzie doświadczenie trudu w życiu duchowym, kiedy będzie taki moment, że powiecie, ja już mam tego serdecznie dosyć, wysiadam z tego pociągu, dalej pójdę inną drogą, to bądźmy bardzo ostrożni. Pokazuje nam to dzisiaj pierwsze czytanie. Święty Paweł jest na drugiej już podróży misyjnej i doświadcza wielkich przeciwności, zwłaszcza ze strony Żydów w Koryncie jest właściwie prześladowany. I co się wtedy okazuje? Co nam chce nam Pan Bóg pokazać? Jeżeli znajdziesz się w sytuacji Pawłowej, w sytuacji, kiedy postępujesz, robisz dobrze, kiedy czynisz rzeczy piękne, bo święty Paweł przepowiadał, święty Paweł głosił, co więcej, święty Paweł żył bardzo bogobojnie. Popatrzcie, zajmował się wyrobem namiotów, to znaczy żył w bardzo prosty sposób, taki bardzo powiedzielibyśmy sobie ewangeliczny, bardzo prawidłowy sposób, a mimo to doświadczał wielkich przeciwności, wielkiego cierpienia. Dlatego oczywiście, że zły duch nie jest w stanie siedzieć spokojnie, kiedy dzieje się to, że Słowo Boże wzrasta, nie? Co wtedy trzeba sobie uzmysłowić i co nam Słowo Boże chce pokazać, że w takim momencie, tak jak przy świętym Pawle, staje przy tobie Pan Bóg, żeby powiedzieć ci, nie lękaj się. Musisz głosić i nie odstępuj z tej drogi, dlatego że ja jestem z tobą. I to jest, bracia i siostry, jedyny argument. I to jest jedyny argument. Byśmy szli na tej drodze, byśmy się nie bali cierpienia, byśmy, tak jak psalm mówi, jeden z psalmów, idą i płaczą, niosąc, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Byśmy przeszli w takim duchu przez doświadczenie naszego życia, przez do, wszystkie doświadczenia w naszym życiu, łącznie z doświadczeniem walki duchowej, trzeba mieć dwie rzeczy w sercu. Pierwszą rzeczą jest to świadomość, że Pan jest przy mnie. Że świadomość to, że Pan jest przy mnie. Pan mówi do świętego Pawła, ja jestem przy tobie, nic ci się nie stanie, włos z głowy ci nie spadnie, bo w tym mieście jest dużo, jest mnóstwo ludzi, którzy są moimi ludźmi. Musimy sobie uzmysławiać to, że Pan Bóg jest z nami w każdym jednym doświadczeniu, także w tym najtrudniejszym, i chce nam pomóc przejść przez wszystkie te wydarzenia. Zwłaszcza wtedy, kiedy przychodzi doświadczenie właśnie związane z cierpieniem, z zawodzeniem, z płaczem, o którym Pan Jezus mówi do apostołów. A druga bardzo ważna rzecz to jest to, Pan Jezus mówi, wasz smutek zamieni się kiedyś w radość. Dzisiaj świat się weseli, ponieważ świat dzisiaj płynie z prądem. Pamię- pamiętajcie, że dzisiaj prawdopodobnie jest też tak, że diabeł nadaje w jakiś sposób prąd temu światu, nie? Pamiętajcie, że, zło, że tylko zdechłe ryby płyną z prądem. Zdrowe ryby mogą płynąć także pod prąd i my chcemy być tymi zdrowymi rybami. Byśmy nie byli tymi stęchłymi rybami, tymi zmarłymi rybami, tymi zdechłymi rybami, to musimy pamiętać jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której mówi święty Paweł dzisiaj, o której mówi Pan Jezus dzisiaj, przepraszam, w pierwszym, w Ewangelii. Co mówi Pan Jezus? Wasz smutek zamieni się w radość. My musimy pamiętać, że jesteśmy dziećmi nie tego. My musimy ciągle pamiętać, że jesteśmy dziećmi wieczności, że jesteśmy dziećmi zakorzeni-, zakorzenionymi w wieczności. Bracia i siostry, ten świat kiedyś przeminie. Nic nie jest stałe w tym świecie. Nasze życie przeminie. To wszystko, w czym teraz tak bardzo jesteśmy zaangażowani, to w, w co jesteśmy tak bardzo jakoś mocno zaangażowani, to wszystko przeminie. Nie przeminie tylko życie wieczne, w którym jesteśmy zaszczepieni. My jesteśmy narodzeni dla życia wiecznego, rozumiecie? Dlatego to jest bardzo ważne, byśmy nieustannie byli zakorzenieni w życiu wiecznym. To nam bardzo mocno pomoże w konfrontacji z takimi doświadczeniami cierpienia, bólu, zawodzenia, łzami, kiedy przyjdą, a pojawią się na pewno w życiu każdego człowieka, który chce być blisko Pana Boga. Bo pamiętajcie, że jesteśmy zakorzenieni w wieczności, znaczy jesteśmy chciani przez Boga, jesteśmy bardzo wartościowi w Jego oczach, ale istnieje też ten drugi świat, jest bardzo realny. Świat złego ducha, świat szatana, który zrobi absolutnie wszystko, żeby cię wyrwać z rąk Pana Boga. Decyzja należy do was, po której stronie się opowiecie, a ja wam z całego mojego serca chcę pobłogosławić na cały ten dzień. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.